Stan oleju jest. Filtr, korek dokręcone, dobra tyle. Nie będziemy się tu rozwodzić na tym siema wszystkim, skończyłem bawić się z tym naszym niesfornym bizonkiem i można w końcu testować bydle hehe. Ogólnie zrobiłem mu mały przegląd wyczyszczony na smarowany. Trzeba będzie go teraz odpalić. Niech sobie pochodzi trochę, żeby ciśnienia nabiło, bo świeżo wymieniona oliwa. Ale jak tak patrzeć, nie miałem z nim większych problemów. Ostatnio z trzy lata temu wymienione były pas główny napędowy i łożyska w młocarni i przy okazji klepisko, a tak poza tym idzie jak żyleta. Skoro wszystko gra, to teraz tak dokończyłem tamtą łąkę. Niestety musiałem nająć Władka, żeby mi dokończył i zbelował. Co prawda, kosztowało mnie to prosiaka, ale temat ogarnięty, hehe. A co do Johnnego, sprawa wygląda następująco. Jak sami widzicie, nie wygląda to za ciekawie. Zostało mi jeszcze rozjechać go, ściągnąć plecak i dostać się do tej nieszczęsnej skrzyni. Tyle dobrze, że to sześćdziesiątka, a nie pięćdziesiątka piątka. Ale kto robił skrzynię w pięć pięć, ten wie, czym to śmierdzi. Hehe. Z tego, co aktualnie wiem, to prawdopodobnie wyjebało łożyska na głównej choince i prawdopodobnie zmieliło mi trójkę i zablokowała się na dwójce. Resztę historii już znacie. Rozbiorę ją, zobaczę, czy warto jeszcze reanimować. I pchać się w koszta, czy lepiej się rozejrzeć za innym ciągnikiem. Jak zwykle piach biednemu w oczy. No ale skoro mamy omówione najbliższą przyszłość Johnnego, to raz plan na dzisiaj jest taki, zanim Mirek przygotuje przyczepę na jęczmień, to my sobie wykosimy ten kawałek pszenicy za oborą i aby nie przedłużać, widzimy się na bizonie. Z tego kawałka raczej w jeden zbiornik nie zmieszczę. To sobie zawczasu przygotuję ciapka z przyczepą, żeby potem się nie motać, tylko sprawnie położyć to pole. Bo też nie mam za dużo czasu na to, zaraz będą wydzwaniać i zawracać gitarę.
Dust on my boots, fire in my veins. Road stretches wide, no room for chains. Skies bruised and heavy, feels like rain. Burn the road ahead, leave the past behind. Every mile a battle, every turn unkind. Burn the road ahead, feel the engines cry. Freedom's in the wind, Ghosts in the rearview, they whisper and call. Can't slow me down, I'll break every law. Steel and thunder, my only flaw. I hear the howl, I hear the roar. The fight ain't over, there's always more. Burn the road ahead, leave the past behind.
No powiem wam, jest luks, pszeniczka nawet czysta.
Every mile of battle, every turn unkind.
Tam gdzie niegdzie jakiś szalej. Ale tak to czysto, jak nigdy.
Burn the road ahead, feel the engines cry. Freedom's in the wind under a bleeding sky. Sparks on the asphalt, calm is trail. Hands on the wheel, I'll never fail. This heart's a hammer, pounding frail, but it never breaks, never turns pale.
Powiem wam, udała mi się w tym roku. Zrobione dwa kółka, niepełne dwa i pełny zbiornik. Nie wiem, czy zmieszczę to na jedną. Mimo że ma nadstawki, to mogę nie zmieścić i pozostanie mi sypać na plandekę.
Burn the road ahead, leave the past behind.
<laughs>
Every mile of battle, every turn unkind. Burn the road ahead, feel the engines cry. Freedom's in the wind under a bleeding sky. Burn the road ahead, leave the past behind. Every mile of battle, every turn unkind. Burn the road ahead, feel the engines cry. Freedom's in the wind under a bleeding sky. Dust on my boots, fire in my veins. Road stretches wide, no room for chains. Skies bruised and heavy, feels like rain. Burn the road ahead, leave the past behind. Every mile of battle, every turn unkind. Burn the road ahead, feel the engines cry. Freedom's in the wind under a bleeding sky.
Ghosts in the rear view, they whisper and claw. Can't slow me down, I'll break every law. Steel and thunder, my only flaw. I hear the howl, I hear the roar. The fight ain't over, there's always more. Burn the road ahead, leave the past behind. Every mile a battle, every turn unkind. Burn the road ahead, feel the engines cry. Freedom's in the wind under a bleeding sky. Sparks on the asphalt, comet's trail.
Na styk ma się to oko.
Hands on the wheel, I'll never fail. This heart's a hammer, pounding frail, but it never breaks, never turns pale. Burn the road ahead, leave the past behind.
Zostawiamy go tu, bo i tak zaraz pewnie będę jechał atakować jęczmień. To i tak tyłami skoczymy, żeby nie pchać się na główną z headerem.
Every mile a battle, every turn unkind.
Nie mam ochoty na kłótnię z jakimś cymbałem, gdzie jaśnie panicz nie może zjechać kawałek na bok, żebyśmy się obaj pomieścili.
Burn the road ahead, feel the engines cry. Freedom's in the wind under a bleeding sky. Burn the road ahead, leave the past behind.
O panie, czuć tu pieniądz, hehe.
Every mile a battle, every turn unkind. Burn the road ahead, feel the engines cry. Freedom's in the wind under a bleeding sky.
Dobra, trzeba będzie na razie wstawić przyczepę do stodoły. W razie gdyby chciało coś padać, to mi nie zmoknie. A ja będę musiał zadzwonić, czy Miras już się tam podstawił, czy jak, bo miał dzwonić o jedenastej, a już prawie dwunasta dochodzi. Na osi i czy w ogóle będzie dzisiaj kosił, bo jak nie, to jadę na swoje i nie będziemy marnować czasu.